Cześć, nazywam się Alicja Gotowska, jestem tancerką, choreografem i właścicielką studia tańca. Moja droga taneczna trwa już od dwudziestu lat i skupia się głównie wokół hip-hopu i innych styli ze świata street dance'u. Od około dwunastu lat prowadzę hip-hopowe formacje taneczne. Tańczyłam też i robiłam choreografię na duże sceny telewizyjne i festiwalowe i stworzyłam mnóstwo choreografii na turnieje street dance'owe z wieloma sukcesami. Uwielbiam tworzyć choreografię zarówno do formacji, jak i do filmów tanecznych, czy na sceny festiwalowe. I być może zabrzmi to górnolotnie, ale uwielbiam ten moment, kiedy wizja, która jest w mojej głowie, urzeczywistnia się na scenie i, i pokazuje to, czego często nie można wyrazić słowami, a tylko ruchem. Jestem ogromnie wdzięczna za taniec w moim życiu i za wszystko, co z tańcem przeżyłam, a jednocześnie nie mogę się doczekać wszystkiego, co jeszcze się wydarzy, bo jestem pewna, że przede mną jeszcze dużo występów, choreografii i fajnych projektów tanecznych. I jeśli chcesz być w tej drodze razem ze mną, to zapraszam Cię do obserwowania tego profilu.